Cześć, dzień dobry. Dzisiaj masaż będzie na letnie dni. Tak, kochamy lato, <laughs> lato jest cudowne. Tylko jak już przychodzi, to jednak nasza twarz puchnie. Robimy się takie bardzo <clears throat> większe, tak? No, tak jest, kobiety mają to już w genetyce, że hormony tak powodują takie puchnięcie i zatrzymywanie wody w organizmie. Za dużo soli też jemy w potrawach. Za mało wody pijemy. Tak, to też jest przyczyna, że puchniemy. Sen też jest przyczyną, że jesteś zmęczona, więc nie chodzi już teraz o długość snu, tylko o jakość tego snu. Więc trzeba się też zastanowić, co zrobić, żeby ten sen był po prostu bardziej jakościowy. Można pójść na masaż relaksacyjny. On już trochę rozbudzi to ciało do tego, żeby ten stres wyrzucić, tak? No stres przede wszystkim też jest akcją, która powoduje, że puchnie nam twarz. Ale co? No trzeba się jakoś ratować. <laughs> Zrobimy masaż. Masaż będzie fajny, łatwy, więc idź, umyj dłonie i zrób ze mną, tak? Możesz zatrzymać, możesz ten filmik udostępnić później dla innych kobiet, a dzielimy się. Dzielimy się dobrem. Niech będzie nam dobrze i szczęśliwie, jak ja to mówię. Dobra. To nie masaż. Zaczniemy od udrożnienia kanalików limfowych, tak? Te kanaliki trzeba udrożnić, no bo wtedy jest możliwość, żeby ta limfa, te substancje, ta woda po prostu zeszły i żebyś to wypociła, tak? To jest cała filozofia. Więc najpierw udrażniamy kanaliki pod pachami, tak, kuliste takie ruchy, żeby tam trochę podotykać i je tak po prostu udrożnić, tak? Tutaj mamy o, kolejne kanaliki, które tutaj właśnie schodzi ta limfa, woda, więc uciskamy, uciskamy lub tak delikatnie sobie tutaj rozmasowywujemy, tak? Na szyi tak samo. O, i tak tutaj, żeby schodziło, tak? I z drugiej strony to samo. Naprawdę to trzeba robić. To trzeba robić, zanim się do masażu dojdziemy. No bo trzeba przygotować ciało, tak jak ze sportem.
Tak, najpierw rozgrzewka, a potem robieniem treningu. No bo tak jesteśmy stworzeni, że musimy rozgrzać ciało. Tak, tutaj czujemy, że tutaj coś jest pod spodem, a to są te kanaliki, więc rozmasowywujemy. Ok, rozmasowane. Pięknie. Teraz położymy sobie krem albo oliwkę, co tam masz. Ja kładę oczywiście złotą maskę. Po prostu ją lubię. I przy okazji też później zostawię ją sobie na to, żeby podtrzymać ją ze 30 minut na całej twarzy. Tak, tu jest złoto koloidalne, dużo tego złota jest, to też jest fajne. To jest bardzo aktywny składnik, który nam pobudza już śpiący kolagen. Kolagen to budulec tkanek, więc tak w skrócie powiedziawszy, więc on naprawdę dostaje takiego strzał, ten kolagen, żeby po prostu się przebudził, tak? No i jak się przebudzi, no to pobudzają się te tkanki, te mięśnie i tkanki głębokie, więc to jest dobre, bo zaczyna to wszystko funkcjonować tam. To złoto, właśnie złoto powoduje, że tak się fajnie nam twarz rozjaśnia, znikają, znaczy w ogóle nie znikną, tak? Ale zmniejszają się zmarszczki, skóra jest taka mniej zwiotczała, tak? Więc warto taką maskę albo na całą twarz sobie położyć. No maska jest dedykowana pod oczy, no ale że ma dużo olei, to też się nadaje do tego, żebym ją mogła robić sobie masaż, tak, tą maską. Dobra. Mamy wystrojone, jesteśmy w złoto. I zaczynamy. Delikatnie najpierw sobie tutaj dół, tak z 30 sekund, żeby to trwało. Dół szyi, znaczy, o Jezu, brody. Piłujemy, piłujemy, ho, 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 wypiłowane. Teraz postukamy. To ma być na tą opuchliznę, tak? Czyli stukanie jest bardzo ważne. Fortepianik, tak? No tutaj to z minutę, naprawdę. Trzeba się do tego przyłożyć, żeby tutaj pobudzić, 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 pobudzić. Pobudzić ten nasz układ limfatyczny, tak? Pobudzić, pobudzić tutaj przy oczach, tak? Bo ta limfa musi jakoś zejść, tak? A ona tutaj ją trzeba udrożnić, udrożnić. Więc stukamy, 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 stukamy. Dobra, i literka L i delikatnie ściągamy tutaj do ucha i po szyi do obojczyków. I hop. Tak?
I do obojczyków. I hop. Do obojczyków. I jeszcze to samo przy czole. Hop. I ściągamy, tak? O, cudownie. Dwa palce i tu pod okiem takie kołyski. Tak, tutaj najczęściej jest ta opuchlizna, więc ją trzeba troszeczkę poudrażniać, żeby też ona znalazła miejsce do zejścia. Tak? I w ten sposób i hop. I w ten sposób i hop. I z drugiej strony to samo. Taki ruch też niech on trwa z pół minutki, więc no nie wiem, z 15 razy tak zrobić. Tak. Udrażniamy, udrażniamy. Ok. I to samo na górze. Tak. Tutaj też, no wiadomo, tutaj też powieki nam puchną. Jest lato, jest ciepło, trzeba pić wodę. Wodę pijemy w różnych postaciach. Najlepiej tam coś dołączyć do tej wody, czyli cytrynkę, lemonkę, miętę. O, i w ten sposób, hop. I ściągamy, hop. Tak, cytrynę, miętę, szczyptę soli, tak? Dobra, i ściągamy, hop. I hop. I z drugiej strony. O. I jeszcze szyjkę ugładzimy sobie. Tak, żeby była taka przyjemna. O. Super, mamy to. Na koniec pod oczy możesz sobie położyć jeszcze złotą maskę. Ona bardzo dobrze tutaj nam pielęgnuje. Zmniejszają się cienie. Opuchlizna też schodzi szybciej przy regularnym stosowaniu i znikają takie przebarwienia, zmniejszają się zmarszczki, mniej wiotka, jest ta skóra tylko taka sprężysta, taki mały lifting robi nam ta maska. Wszystkiego dobrego, jest w sklepie. Zapraszam.